Witam serdecznie, Odyn z tej strony, kolejny odcinek. Słuchajcie, jestem na Śląsku u siebie w domu. Porobiłem pranie, poogarniałem się i w zasadzie jestem gotowy do startu. A co się stało, że ja w ogóle jestem tu na Śląsku? Bo przecież poprzedni odcinek był z Pomorza. Postanowiłem sobie zrobić taki urlop trochę od nagrywania, chociaż czasami tam kamerę włączałem, jak się coś ciekawego działo. I w skrócie wam opowiem, że posiedziałem trochę na tym Pomorzu, ale to niedługo, na tym Trójmieście. Wróciłem tutaj do Corsira, bo Corsir cały czas gnębił ten Balaton. Za niedługo będziecie mieli odcinki u niego na kanale Corsir na YouTubie. Poznajdywał tam bardzo dużo rzeczy, miał tam spięcia z wędkarzami, trochę zabawnie było. To sobie możecie pooglądać u niego na kanale, tylko że to będzie za jakiś czas. Posiedziałem trochę z Corsirem, gdzieś tam jakieś ognicha nad wodą, bo kurde, tu są trzydziestostopniowe upały teraz. Trochę tam też pochodziłem z nim w wodzie, ale nie znalazłem czegoś ciekawego i na tyle długo nie łaziłem w tej wodzie, żeby nagrywać wam jakieś odcinki z tego, tym bardziej, że postanowiłem sobie, że nic nie będę nagrywał praktycznie, w sensie takich vlogów typowych. Potem pojechałem do sapera, podziałałem trochę z saperem, też na jakichś tam poszukiwaniach byliśmy, pogadaliśmy, pomyśleliśmy, co by to można było robić. Na Walhallę pojechałem, z jakieś dwa trzy dni tam posiedziałem, wyciszyłem się niesamowicie i w ogóle tam naprawdę fajnie spędziłem czas, odpocząłem. I, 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 i teraz przyszła taka pora, że przez ten cały czas w ogóle szukałem jakiegoś takiego, wiecie, jak to się mówi, takiego szlaga, żeby poczuć coś, co naprawdę chcę robić. I jedyne, co mi do głowy przychodzi, to Tamiza, ale spokojnie, spokojnie. <laughs> E, przygotuję się do tej Tamizy na takiej zasadzie, że ja tam będę chciał busem jechać. Nie wiem kiedy jeszcze dokładnie. I, i za wjazd busem do tej strefy, w której znalazłem po trzech latach jeżdżenia tam po Londynie i hasania tam Priusem, znalazłem taką jedną miejscówkę, gdzie tym busem wjadę i tam jest i Low Emission Zone, i Ultra Low Emission Zone, czyli wjazd moim busem, który ma Euro dwa, będzie mnie kosztował sześćset dwadzieścia złotych, sto piętnaście funtów. Co prawda ja tym autem chyba dwa lata temu albo trzy lata temu wjechałem do Londynu, do strefy Low Emission Zone, nie do U L E Z, tylko do Low Emission Zone i mi żaden mandat nie przyszedł. Yy, ale dzwoniły do mnie dwie osoby wtedy, jak byłem w Londynie, że przyjdą mi po kilku latach jakieś tam wysokie mandaty, nie wiem jakie to są. Wiem, że za niezarejestrowany wjazd do Londynu do strefy L E Z płaci się osobówką tysiąc funtów, do czternastu dni pięćset funtów. I z racji tego, że jeszcze tam mnie nie ma i się przygotowywuję do tego, to e, ogarnąłem dokumenty i byłem już wstępnie, wstępnie w tym. E, na początku byłem w stacji kontroli pojazdów spytać się chłopa, czy, czy jest możliwość jakoś wpisania tego Euro trzy, ze względu na to, że moje aut-, moje auto to jest dziewięćdziesiąty czwarty rocznik, więc Euro dwa, ale ma silnik z dwa tysiące drugiego roku, więc to jest Euro trzy.
No i pogadałem z nim i mi powiedział, że muszę uderzyć prawdopodobnie, bo nigdy się czymś takim nie zajmował, jakimś wpisywaniem tych yy, emisji spalin, że muszę uderzyć prawdopodobnie do urzędu, urząd albo jak coś tam komunikacji drogowej, yy, oddział w, w urzędzie miasta, czy tam jakiś, nie wiem, tutaj mamy akurat wojewódzki Urząd Transportu Drogowego, ale to nie chyba nie jest to. Chyba chodzi po prostu o urząd, taki wydział komunikacyjny, coś na takiej zasadzie, żeby się spytać, bo ja nigdzie w tych, w tych, tych książeczkach tutaj nie mam tego, tego euro, a wpisując moje auto do tej, do tej całej bazy y, Transport of London, muszę, bo tam mi rocznikowo wychodzi, wyskakuje mi od razu Euro dwa i muszę pokazać dokument, certyfikat, że mam Euro trzy i wtedy będę zwolniony z tej opłaty stufuntowej, więc to mi się bardzo gdzieś tam opłaci, bo piętnaście funtów jeszcze za dniówkę, jak będę się gdzieś tam przy, przemieszczał, to jest tam ponad sześćdziesiąt złotych, to się jeszcze da przeżyć, ale sześćset funtów za każdy dzień gdzieś tam, bo ja bym tam dojechał, jakbym, jakby się nie uda załatwić tego Euro trzy, to ja tam dojadę i będę cały czas w miejscu jednym, bo wtedy jak się nie poruszamy, to, to kamery nas nie chytają i nie trzeba tego bulić w ogóle. A jakby się udało to Euro trzy wpisać gdzieś i wysłać im ten certyfikat, że, że jednak to auto ma Euro trzy, to bym bardzo dużo pieniędzy zaoszczędził i bym miał jakiś taki psychiczny luz. No, ale e, to wszystko w swoim czasie. E, miałem już taki napał, że muszę jechać teraz, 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 ale spokojnie. Przed chwilą do mnie dzwonił saper, że wyjeżdża w jakieś podboje po kraju, gdzieś tam Dolny Śląsk i tak dalej. I być może będzie tak, że się z nim gdzieś dzisiaj spiknę, a być może będzie dzisiaj tak, że gdzieś się będę, gdzieś się będę próbował doczłapać tym moim busem. Ehm, specjalnie, żebym do niego wlazł teraz i przyszedł tutaj i mówić do tej kamery, do was w zasadzie, żeby coś zacząć robić, bo nie wiem, czy ktoś z was mieszkał kiedyś na trzecim piętrze kamienicy, gdzie, gdzie cały dach jest oblany smołą czarną. <laughs> Słuchajcie, palę dziada i jak się cokolwiek wydarzy ciekawego, to się włączę i wam powiem, jak coś wymyślę. Zaparkowałem sobie tam i do Biedronki przyjechałem na zakupy, żeby gdzieś tam potem już nie myśleć, że muszę się obkupywać, bo już jest godzina dziewiętnasta, końcówka dnia, więc szybkie zakupy. Zakupy zrobione. Jak się wyszło z klimatyzowanego pomieszczenia, to dopiero teraz poczułem, co to jest te trzydzieści stopni. Ja się teraz udam nad jakąś wodę i czekam na jakiś ten y, telefon od sapera ewentualnie. No tylko i wyłącznie nad wodę, no bo w takim upale naprawdę nic się więcej nie da zrobić. Znaczy da się, ale wiecie, no kurde, przyjemnie nad wodą. I powiem wam jeszcze tyle, że ja już bym był na tej Tamizie, tylko sobie cholera policzyłem tak to wszystko i ja tutaj dwunastego sierpnia muszę być w Polsce, więc pojechałbym do Tamizy na miesiąc i bym wrócił. I to by mnie kosztowało tak, tysiąc waha, bo to jest około dwa tysiące kilometrów, pięćset prom co najmniej, więc już jest tysiąc pięćset i wjazd do Londynu, czyli to Low Emission Zone i tak dalej, to jest dwa tysiące co najmniej, dwa tysiące sto złotych za sam transport i za samo bycie tam i bym się nie mógł ruszać w ogóle z tego miejsca w Londynie. I jakbym miał Euro trzy, jakby odeszło mi to sześćset złotych, to bym pojechał chyba do tego, do tą Tamizę. Ale z racji tego, że na razie tego nie mam, to nie jadę. Jak mi się może uda zdobyć to ten certyfikat, to może pojadę. E, a tak kurde, to tysiąc dwieście złotych więcej, no trochę mnie to tam gdzieś boli, to te, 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 jak się to mówi, cebulowe serduszko. E, no, a muszę być tutaj dwunastego w Polsce, bo y, Karol z Elką mają wesele. Pozdrawiam Mercy Campervan, kanał. E, a tak, być może nie pojadę na tą Tamizę, jak nie będę miał tego Euro trzy zasranego. E, I dopiero po dwunastym tam pojadę, żeby jakoś rozłożyć te, te pieniądze, żeby to nie było na zasadzie, że ja tam wjeżdżam i po miesiącu wyjeżdżam, tylko żeby tam dłużej gdzieś tam pobyć. E, I jeszcze Karol właśnie ogarnął mi w Walii dwieście chyba dwadzieścia hektarów pozwoleń na łąkach, na jakichś pastwiskach. E, I facet, z którym gadał, który dał tą zgodę, to sam łaził gdzieś tam z detektorem i podziubał ładne gdzieś tam srebra. Także są już dwa punkty zaczepienia gdzieś tam w Anglii. No i nie wyrobiłbym się, żeby tam to i Tamizę porobić, i tą Walię porobić przez, przez miesiąc, także chyba, chyba jednak gdzieś tutaj popróbuję coś w tej Polsce jeszcze porobić w tych upałach. Przez najbliższy tydzień ma być po trzydzieści stopni, trzydzieści dwa nawet. E, także palę dziada i jadę nad wodę. O, tu wszystko zawalone, ludzi nad wodą pełno. Przystanek tramwajowy też cały zawalony. E, trochę miejsca jest. Mam nadzieję, że moja miejscowa będzie wolna. Niestety nie jest wolna, zaraz się roz- będziemy rozglądać za inną, ale najpierw muszę odpisać klientowi. Lekka zmiana planów i aktualizacja tego, co się dzieje. Byłem nad, nad, ten, nad wodą, jest pełno ludzi, bo dopiero jest godzina dwudziesta, sobota. I nie ma tam za bardzo gdzie stanąć, żeby było w miarę okej. I zadzwoniłem do Corsira, bowiem Corsir pojechał już do siebie tam do Wieruszowa i ten zapomniał detektora. I właśnie jadę do Odyńców po ten detektor, a przy okazji i tak miałem w głowie coś takiego, że chciałbym odebrać od Corsira mój ten bagażnik na rower, bo być może jak będę tu po Polsce jeździł, to z tym bagażnikiem sobie pojeżdżę z rowerem, bo ostatnio jeździłem na moim rowerze i, i faktycznie fajnie go byłoby mieć przy busie cały czas. Także jadę do Odyńców pobrać te wszystkie rzeczy. No dobra, jestem w Odyńcach. Y, to tu. Biorę detektory i wychodzę. Mam detektor od Kuby, mam swój z słuchawkami i kostium, jakby mnie coś wzięło na jakieś nurkowanie. Dzwonił saper do mnie przed chwilą i na razie z saperem się nie będę widział. Yy, Punkt zaczepienia na jutrzejszy dzień. Dzisiaj już tam nie będę jechał. To jest Corsair i odebranie tego bagażnika. A teraz, teraz już ludzie z wody gdzieś tam będą schodzić, także znajdę jakąś spokojną miejscówę na noc. Podjechałem na miejsce. Jest super. Tutaj jakieś, jakieś nawet patyki mam, cholera. Ktoś tu miał obóz dzisiaj. No i co? Cimno jest, jeszcze muszę auto obrócić, bo cholera na spadku jestem. Tam są jacyś ludzie, także nie będzie źle. Tu jest pustka, super. Kolacyjka w postaci kefiru i nadziewanych papryczek. I powiem wam, że oglądałem Pateca Wariateca. Skusił mnie, skusiła mnie nazwa. I tu jest ten geocaching. Zabawa w geocaching, cholera. No i tak jak obejrzałem ten odcinek, to nawet fajnie się tam chłopaki bawią. Może by się też w to pobawić kiedyś. Tutaj też komentarze trochę.
Oni mówią, że właśnie grają w ten geocaching. Szukali.
Geocaching. Tu pełno komentarzy jest, że są jeszcze jakieś odmiany jak z jakimiś większymi skrzynkami. Może się w to pobawię kiedyś. Aha, i zapomniałem powiedzieć, że przylatują jegomoście i musiałem pozamykać się. I siedzę w dwudziestu pięciu stopniach. Spróbuję tu jeszcze jakoś ochłodzić. Puszczę chyba klimatyzację na włączonym silniku jakiś czas, żeby pochodziła, bo jest masakra. Albo komarska, albo gorąc. Jako tako se to... Mam nadzieję, że mi nie wlecą tędy u góry. Cholera, pozasłaniałem się, ale na razie mi nic nie bzyczy koło ucha. Jutro będę jechał mniej więcej tutaj spod Katowic, gdzieś tutaj. Odbiorę ten cały bagażnik. Dam Corsirowi detektor. Wrócę po rower. I teraz tak. Nigdy nie byłem tu koło Wrocławia, Wałbrzych, Zielona Góra. Nigdy w tym, w tych rejonach nie byłem. Nigdy nie byłem w tych rejonach tutaj. Nie, w Białymstoku tam byłem kilka razy, ale tutaj w tym rejonie nigdy nie byłem. I może bym to akurat teraz pozwiedzał. Tak patrzałem, że tutaj też zawsze się człowiek gdzieś tam patrzy tutaj na Niemcy, Francję, jakieś tam Włochy i tutaj te Bałkany. A może by tak te bałtyckie kraje odwiedzić. Litwę, Łotwę, Estonię. Hmm. Patrzałem też tutaj na ten okropnie długi mostotunel pomiędzy Danią a... To jest chyba Szwecja, tak? Chyba ta. Czemu oni tutaj nie zrobią takiego mostu? Przecież to się aż prosi. Pewnie jest wciul głęboko albo nie wiadomo co. No ale to tylko takie wolne myśli. Może się tu przejadę kaś.
Nic nie mam teraz do roboty konkretnego. Nie wiadomo, kiedy saper zadzwoni. I tak chyba przez najbliższe dni będzie się dało tylko pokopać w wodzie, bo ta temperatura zrobi swoje. No cóż, zobaczymy jutro, jak się potoczy dzień. Dzisiejszy odcinek taki przegadany, bo dawno nie nagrywałem i też nic konkretnego gdzieś tam do pokazania wam nie miałem, ale chciałem się wam włączyć w tą niedzielę, żebyście sobie tam posiedzieli i posłuchali do obiadku, czy do czego, czy kiedy to tam będziecie oglądać. Dobra, godzina pierwsza dwadzieścia. Tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć.